Cześć, tu Kayla. Mówiłam Wam ostatnio, że muszę wybrać się do sklepu na strychu, bo nie mam w swoich zasobach koperty ani pudełka o rozmiarach 15 na 15, żeby włożyć kartę, którą ostatnio zrobiłam. Więc wybrałam się do sklepu na strychu i jak to ze mną zwykle bywa, przy okazji zrobiłam też trochę innych zakupów. Między innymi rzeczy, którym nigdy nie mogę się oprzeć, czyli elementy do wycinania i serwetki. Zacznę od tego, co kupiłam na strychu. Więc oczywiście skupiłam pudełko, po które poszłam, ale ono już trafiło do nowego właściciela, w związku z czym pudełka dzisiaj nie pokażę, ale jak wygląda pudełko na kartkę, to każdy z Was wie. Druga rzecz to szablon. Ja miałam taki szablon z cegiełkami takimi bardzo równymi i geometrycznymi, natomiast pomyślałam sobie, że taki do niektórych projektów taki nieregularny szablon będzie fajniejszy, więc go sobie kupiłam. Do tego z rzeczy praktycznych taśma dwustronna, podobno bardzo mocna, jeszcze nie próbowałam, ale nawet te boczki całkiem dobrze się przyklejają do różnych rzeczy. Przed chwilą z trudem je oderwałam od tekturki, więc mam nadzieję, że będzie mocny. I kolejna rzecz, trzy tekturki birmatowe, bo planuję zrobić album. I stąd właśnie tektury i taśma, które przydadzą mi się do tego celu. Oprócz tego jakieś rzeczy miksmediowe. Tym razem nie media, tylko dodatki, takie tekturki z Craft O'Clock. Ja miałam do tej pory jeden zestaw takich tekturek i myślałam, że on jest jedyny. A teraz się dopatrzyłam, że są jeszcze dwa rodzaje, więc uzupełniłam swoją kolekcję. Używam ich nie w art journalach, tylko w jakichś takich bardziej przestrzennych projektach, na przykład do powieszenia na ścianie i właśnie do tego mi się przydadzą. Kolejna rzecz to mój zgubny nałóg, czyli serwetki. Serwetek kupiłam całe mnóstwo, nie mogłam się oprzeć, jakoś nigdy się nie mogę oprzeć. Serwetki są w takich niewielkich cenach, więc zawsze tu jedna serwetka, tam druga. Te są dwustronne, one są różne. Z jednej strony jest taki obrazek, z drugiej strony taki, więc kupiłam ich kilka, bo strasznie lubię mieć rzeczy na zapas, tylko powoli się martwię, gdzie ja je będę trzymać. Druga rzecz to takie polne kwiaty z napisami z tyłu, też dwie sztuki. A dalej już chyba wszystko po jednej sztuce. Róże, a nie, tego jeszcze są dwie sztuki. Taki widoczek jakiś gdzieś południowy, pewnie Włochy. To z dwóch stron jest ten sam obrazek.
Taki piękny widoczek też się przyda. Tutaj dwa wróbelki na gałęzi jabłoni, orchidee, tu jakieś kwiaty też jabłoni czy innego wiosennego krzewu czy drzewa, konwalie. Tu kolejny ptaszek na gałęzi, tym razem z różą. I kolejny ptaszek na jakimś też kwitnącym drzewku. Poza tym nowe kolekcje Mintaja. Wszyscy już zdążyli je kupić, a ja tylko patrzyłam, że jest ich jeszcze sporo w sklepie, więc nie ma pośpiechu. Wiedziałam, że je kupię wcześniej czy później, ale nie chciało mi się tylko po nie iść do sklepu, więc odczekały, aż miałam coś pilniejszego. Skupiłam trzy bloczki, jeden z elementami męskimi. Myślę, że już je widzieliście, ale być może znalazł się ktoś, kto ich jeszcze nie widział, więc pokażę, co jest w środku. Ten bloczek nazywa się dosyć seksistowsko, że to są, sprawdzę, że to jest men's book. Myślę, że wszystkie te rzeczy również pasują do kartek dziewczęcych, bo przecież nie ma problemu z dziewczynami grającymi w tenisa czy w piłkę, a tym bardziej z grającymi na instrumentach. Ale na kartkach dziecięcych czy na skrapach dziewczęcych zwykle upychamy całe mnóstwo kwiatów, natomiast do chłopców jakoś nam te kwiaty nie pasują i myślę, że to stąd pojawiła się konieczność książeczki z wypełniaczami na kartki czy albumy chłopięce. Tak, więc dalej już kartki się powtarzają. Kolejna rzecz to kolejna książeczka z kwiatami. Tutaj są jakieś wiosenne gałązki, pastelowe kwiaty, tutaj trochę żywsze kwiaty, wieńce i takie typowo wielkanocne ozdoby, czyli baranki, króliczki, kurczaczki, jajeczka, koszyczki. To wszystko, co kojarzy nam się z Wielkanocą. No i tu jeszcze taki miks wiosenny, też w kolorach pastelowych, niekoniecznie świąteczny, ale kojarzący się z wiosną. I tutaj na kolejnych kartkach wzory są powtórzone. Kupiłam sobie też jeden bloczek papierów. Ja już raczej staram się nie kupować papierów, bo mam ich strasznie dużo. To znaczy staram się z tymi staraniami różnie bywa. Czasem się udaje, częściej nie. Ale kupuję sobie tylko takie papiery, że naprawdę uważam, że bez nich się już nie obejdzie. I kupuję zwykle w wersji małej, bo używam ich głównie do kartek. Albumy mam w planach i mam mnóstwo papierów do wykorzystania w albumach. Zresztą bądźmy szczerzy, mam w ogóle mnóstwo papierów, ale czasami jest coś, czemu nie potrafię się oprzeć i tak na przykład było z tą kolekcją.
To jest jedna z tych najnowszych kolekcji. Skusiłam się, tak jak mówiłam, tylko na jedną i tylko w wersji małej. Tak to wygląda. Dalej już się papiery powtarzają. No ale istnieje aspekt tych papierów mintajowych i zresztą różnych innych też, któremu nie potrafię się oprzeć, a mianowicie są to papiery z elementami do wycinania, tych nigdy dość. Tutaj kupiłam całe mnóstwo papierów z elementami do wycinania. Zaczęłam od tego. Pewnie mogliście widzieć już moją kartkę dla maluszka, którą ostatnio zrobiłam. I kupiłam sobie ten papier również w dużej wersji, bo pomyślałam sobie, że może fajnie by było zrobić taki obrazek na ścianie w podobnym wzorze, czyli niemalże kopia tamtego mojego dzieła, ale w wersji powiększonej, więc tutaj jest duża kartka i widzę, że będzie problem z umieszczeniem wszystkiego w kadrze, ale będziemy próbować. Tutaj elementy do wycięcia, ja już jedne takie mam, ale kupiłam sobie drugie na okoliczność kartek dzieciaczkowych, bo mam w pracy młody, dynamiczny zespół i często się zdarza, że pojawiają się jakieś dzieci wśród naszych pracowników i wtedy takie obrazki się przydadzą. Tutaj ze starej kolekcji, jeszcze z kolekcji Marina z roku 2018, nie miałam jeszcze tych kart, brakowało mi ich w mojej kolekcji, więc uzupełniłam sobie. I podobnie elementy do wycinania. I to również ze starszej kolekcji z roku 2019, Berrylicious. Kolekcja Bloomville też z podobnego okresu. Tutaj z kolei elementy do wycinania Urban Jungle. Ja już mam te elementy, ale ostatnio postanowiłam zrobić sobie layout i ponieważ mam jakieś takie dziwne poczucie, że mi czegoś zabraknie, to kupiłam jeszcze jeden karton z elementami do wycinania. Znaczy ja wiem, że będzie ich więcej niż mi potrzeba, ale i tak nie mogłam się oprzeć. Tutaj elementy do wycinania z jednej z najnowszych kolekcji, czyli Graceful. Tutaj Glamrock, Florabella, czyli elementy do wycinania tej kolekcji, w której kupiłam bloczek. Childhood, to z myślą może o jakichś kartkach dla mojej córki. Ona jest właśnie w niższych klasach podstawówki i myślę, że to jest moment, kiedy jeszcze takie elementy pasują.
I tu podobnie zestaw kart. Tutaj taki zestaw kart do Florabelli. No i to wszystko z Mintaja. Tutaj skusiłam się jeszcze na dwa papiery z kolekcji Age of Gentlemen numer 3 i 5 z szachami. Myślę, że to może być wpływ Gambitu Królowej, który ostatnio wszyscy oglądaliśmy. Kolejny zestaw elementów do wycinania to paski z UHK Gallery z ostatniej kolekcji Enola Holmes, tutaj z fragmentami dzieł Leonarda da Vinci. I tu jeszcze z jednej ze starszych kolekcji takie też elementy vintage'owe czy wręcz steampunkowe. Tu z najnowszej kolekcji tagi z ziołami i z owadami. Z tejże kolekcji większy papier z elementami, z fragmentami dzieł Leonarda da Vinci. I tutaj kartka z napisami, które przydadzą mi się w art journalu. Lubię tam umieszczać jakieś sentencje, jakieś podpisy i właśnie takie elementy mi się do tego przydadzą. Kolejne elementy to piątek 13. Tutaj tematyka książkowa, to jest z kolekcji Garden of Books i z Always and Forever elementy ślubne. I kilka gratisów. Sklep na strychu rzadko nas rozpieszcza gratisami, częściej tam są jakieś promocje i zniżki. No i tak rozsądek mówi, że to jest fajniejsze, no bo kiedy są promocje i zniżki, to można samemu wybrać, jaki chce mieć z tego, jakie chce mieć z tego korzyści, ale z drugiej strony, tak jak często powtarzam, gratisy uruchamiają nam w mózgu ośrodek nagrody i to jest ten fragment mózgu, który sprawia, że czujemy się fajnie, dlatego też takie gratisy zawsze sprawiają przyjemność. Tutaj jest jeden z piątku 13. Tutaj gratisowy arkusz z Mintaja, tym razem z tej strony są tylko elementy do wycinania, napisy i obrazki, a z drugiej strony tło i ciekawa jestem, czy ktokolwiek z tego tła będzie korzystał. Dajcie znać, jeżeli postanowiliście nie ciąć tego, tylko korzystać z tła. Dwa papiery od Scrap Boys. O, tu jeszcze coś się zaplątało. Dwa papiery od Scrap Boys, dwustronne, z tym, że jedna strona jest odbiciem lustrzanym drugiej.
Dwa papiery od Craft O'Clock, z jednej strony wersja polska, z drugiej strony to samo w wersji angielskiej i w lustrzanym odbiciu, dzięki czemu serduszka i żarówki zapewne będą dwustronne po wycięciu, jeśli tylko nie ma żadnego przesunięcia. I to jest też, myślę, fajny pomysł. I ostatnia rzecz to gratis z Craft O'Clock, też takie obrazki z kotkami i kwiatuszkami i motylkami i jednostronne. Dodatkowo jeszcze, tak jak Wam ostatnio mówiłam, szły do mnie zakupy z Actiona, które <clears throat> zrobiłam zdalnie. Znaczy w Actionie oczywiście nie da się robić zakupów przez internet, ale można o to poprosić przyjaciółkę, która mieszka niedaleko sklepu. I ja właśnie coś takiego zrobiłam i tutaj są moje łupy uzyskane w ten sposób. Dwa zestawy markerów kropkowych. Ja ostatnio robiłam test markerów różnych, między innymi tych kropkowych. Zapraszam Was do obejrzenia. A tutaj jeszcze do uzupełnienia kolekcji dwa zestawy, zestaw zielony i zestaw pastelowy. Trzy zestawy metalowych ozdób. Nie jestem pewna, czy to są zupełnie nowe wzory, czy powtórzenie tych, które były jakiś czas temu. W każdym razie wydaje mi się, że takich podwójnych motyli z podwójnymi skrzydełkami nie było, ale nie jestem do końca pewna. Wykrojnik kwiatowy. Zdecydowałam się tylko na jeden z tych nowych wzorów, bo one mi się wydały jakoś tak mało praktyczne, mało pasujące do mojego stylu, ale ta glicynia, wydaje mi się, że ona może być fajna do uzupełniania kompozycji jako jakiś zwisający element, no i liść zawsze się przyda, liści nigdy dość. I ostatnia rzecz to tablica do stemplowania. Ja już taką tablicę mam Misty, ale mam tą największą. W związku z czym czasami jest problem, żeby ją wyciągnąć i położyć na biurku, kiedy jestem w środku jakiegoś projektu i naprawdę na biurku nie ma śladu wolnego miejsca, a ona po otwarciu ma aż 60 cm szerokości, więc czasami naprawdę ciężko jej używać. Dlatego też kupiłam sobie taką małą, żeby stanowiła uzupełnienie tamtej. I to już wszystkie moje zakupy na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do następnego razu. Cześć!